Witamy serdecznie w restauracji. Jakiej, Adam?
Wietnamskiej.
Wietnamskiej. Co zamówiłeś?
Na granicy z Laos, ale po stronie tajlandzkiej. To jest trzcina cukrowa, owinięta, tak dobrze, pomieszane, zmielone powiedzmy owoce morza. Tak to nazywamy po polsku, tak?
Aha. Owoce morza, a to trzcina jest.
Zmielone, ale trzcina cukrowa, tak.
Mhm. Ja mam, co tu jest?
A to masz niby sajgonki, jak to w Polsce się robi, tylko takie bardziej wersja dla weganów.
Pietruszka. Mhm. Aha. Tu mamy orzeszki, sos z orzeszkami.
Tak. I żeberka, święty żeberka.
Tu żebereczka, czosnek, kiełki widzę. Tutaj są.
I chili, nie?
I chili, aha. Także zobaczymy.
To jest bambus tutaj.
Zobaczymy, jak to będzie smakować. Także jemy tu sobie.
To jest dobre.
Dobra. To może tak w tym, nie?
Tak.
Zamoczę.
Zamocz, zamocz.
Zamoczyłem.
No. Także wietnamskie restauracje na granicy z Laosem, ale w Tajlandii.
No, można? Można.
No.
Będzie dobre. Tu mamy też żeberko.
No, kluski vermicelli, czyli kluski ryżowe. Kluseczki. Kluseczki ryżowe. Bo tu wszystko z ryżem.
Żeberko
Tutaj wszystko z ryżem. Uwielbiam te kluski. Zamoczymy w sosie z tymi orzeszkami.
z orzeszkami. A spróbuję te mięsko z orzeszkami, wiesz?
Przeżrej już.
No, smakuje.
Słodkie.
Twarde?
Słodkie.
Słodkie.
No i trzcina cukrowa, słodka trzcina cukrowa.
Mhm. No tak by było po prostu. A, to jest.
Sweet. Sweet. No, to sweet.
Zobaczymy.
Sweet.
No. Twarde?
Twarde, ale bardzo słodkie. Nasiągnięte olejem.
Mhm.
Tak ja sobie smaku. Cholesterol.
Zobaczymy. A to taka panierka jest.
Tu mamy instruktora oczywiście.
Aha, czyli mamy jeść. Tu są jakby taka marchewka na kwaśno.
Mhm.
Coś z octem będzie. Dodajesz do tego mięska niby. I do tego jeszcze bierzesz te kluski.
Takiego, aha.
Jest.
Jak?
Dobra.
Dobra.
Ale i tak wolę po swojemu.
Dokładnie. Trzymajcie się. Pozdrawiamy z granicy Tajlandia, Nong Khai.
Nong Khai.
Tak. Mi się mylą te nazwy, ale po 5 latach mi się wydaje, że już nie będę się mylił. No nie?
O, idzie więcej, patrz.
Trzymajcie się. O, mamy tu jeszcze coś. Patrzcie.
To jest deser. To będzie do tego sosu z orzeszkami. Ona sobie wzięła tylko deser.
Aha. Aha.
Czyli kawałki kokosa na słodko. No i to jest to moje, to samo co ty masz.
To samo.
Tak, tylko że obrócili.
Jakieś wodorosty. A.
No ona ma deser, nie? Czyli masz kawałki kokosa z żyłkami czerwonymi i z mlekiem kokosowym.
Mhm. Aha. Aha.
No a to będziesz mieszał sobie ten sos orzeszkowy z tymi, masz te mięta, bazylia, zwykła sałata, nie wiem, chińska.
No.
No i to wszystko razem.
Jeszcze raz pokażemy.
Dobra, jemy, jemy.
Jemy, jemy.
No.
Ami, ami, ami. I oto przy tym stole żegnamy się z wami. Zapraszamy Udon Thani, Friends Cafe.
No nie tym razem, gdzie indziej.
No nie tym razem, ale żeby trzeba chodzić po restauracjach, różne smaki popatrzeć, smakować.
Ogólnie.
I można powiedzieć coś, wyciągnąć z tego wnioski, co jest dobre. No nie? Trzymajcie się.